Witam Was w następnym odcinku z serii ARK. Powolutku robi się noc, a więc trzeba zacząć robić rzeczy gdzieś w pobliżu domu różne. Ewentualnie wybudować kolejny dom gdzieś. A w zasadzie nawet wezmę sobie dinusia mojego jednego, na którym mogę sobie jeździć. Tak na szybko. Póki jeszcze coś widać, przebiegnę sobie po plaży. Chociaż to nie jest szybki bieg, <laughs> ale dobra, niech będzie. Pewnie tak będzie szybciej niż bym sam biegł i Dinuś mniej się zmęczy niż ja bym się zmęczył. Co chwilę bym pewnie musiał wstawać. W każdym bądź razie przebiegnę sobie coś, chcę sobie zobaczyć. A może tutaj sobie bym gdzieś wybudował dom. Tak się zastanawiam, czy nie byłoby mi bliżej później tam do tych miejsc, gdzie eksplorowałem przed chwilą, czy nie byłoby mi prościej, łatwiej i szybciej biegać te i we w te? Myślę, że tak. Nie podoba mi się ten ptak, co tam lata. On zawsze coś skubnie. Tu jest dużo kamieni, więc no to by miało sens, żebym budował sobie tam kolejny dom. Już nawet wiem gdzie. Tam na tym rozstaju. O, w zasadzie to tutaj to chyba jest nawet gdzieś. Tak, to tutaj. Tam, bo tutaj się trzeba przepłynąć na drugą stronę i tam jest ten... Tam jest ten duży... O, i brontozaur duży się pojawił na horyzoncie. Tak, o tym miejscu mówię. Tu bym musiał... O tak, tam byliśmy wcześniej u góry. Tu bym musiał wybudować sobie, czyli po drugiej stronie, tak, w zasadzie. O, i Jaskier się znalazł, popatrzcie. Nawet dobrze, że tu przybyłem. Dobra, Jaskier, chodź. <laughs> Wracamy do domu. Tak. Tutaj będę budował mój dom. Jest tu morze. Na drugą stronę i tak będę chciał przepływać, więc tutaj wybuduję później jeszcze sobie most. A To są takie w zasadzie najbardziej bezpieczne tereny tutaj, bo do tych mniej bezpiecznych jeszcze się nie wybrałem. Choć może się wydawać, że już gdzieś tam coś niebezpiecznego liznąłem, no to uwierzcie mi, że na pewno nie. To co widzieliście, czy to krono coś tam. Znowu ten ptak, ale trudno. Chciał mi coś ukraść albo ukradł. Jedno z dwóch. Gdzie on jest, skubaniec? Kurczę, tak się nie da walczyć. Strzały mi kradnie. Chyba. No bo nie wstykałem chyba tyle strzał. Dobra, pytanie, gdzie moje dinozaury? Tam są. Co one tam robią? To ja nie wiem. Pobiegły pewnie za tym ptakiem. No chyba im się nie udało go zabić. Chociaż kto wie, może dorwali gada. A raczej ptaka, nie gada, co ja gadam. To był ptak, nie gad. Albo ptakogad. <laughs> Bo nie wiem, jak to było. Chociaż nie, to miało pióra, więc to raczej jako ptak. To pterodaktyl raczej byłby latającym gadem. A to też swoją drogą bardzo ciekawe, nie? Tak się zastanawiam. Dinozaury były gadami. Więc pterodaktyl też jest dinozaurem, czyli z jednej strony jest gadem, można by powiedzieć. A w dzisiejszym świecie może się mylę, ale nie przypominam sobie, żeby były latające gady.
No i mamy drużynkę w komplecie. Tak. Dilozowka, pomarańcz. Dilowka, dilo, dilo. Dilo, bilo. Ostroząb, gadzik, smoczek i jaskier. Jest dziewiątka dilofozaurów. Tego się nie spodziewałem, ale są wszyscy. Dobra, ja sobie jeszcze raz zobaczę do ekwipunku. Aha, miałem ten węgiel drzewny sobie wrzucić. To sobie stąd wezmę. Jest mi w zupełności niepotrzebne. I wywalę po prostu, żeby leżało gdzieś tam. To z czasem samo zniknie, więc... A żeby za bardzo nie przeszkadzało, to wywalę to tutaj, tutaj mało chodzę. Wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. Dobra. Ciekawe, czy jak pochodny odpalę, czy będzie mi ciepło. A, jest ciepło. Super. <laughs> No trudno, żeby nie było, ogień się pali. Dobra, a my zbieramy jagódki do soku z gumi jagód. <laughs> Bo gumiś to fajny miś. Jeszcze tu nie spotkałem misia. Bo gumi to raczej nie znajdę. W każdym bądź razie teraz sobie troszeczkę pozbieramy. Zrobi się jasno, to wiemy, gdzie jedziemy. Jedziemy na drugą stronę tego klifu, czy tam jak tego nazwać, tej górki, góry, pagórka. A raczej górka taka, no bo to jednak pod górę trzeba wejść. Co prawda nie trzeba na sam szczyt wchodzić. O, coś tam wyje. Ojej, niedobrze.
Jakieś psy. A powiem, że żadnego nie widziałem, a słychać. Chyba że to jakieś wilkołaki. Szczekające i wyjące. A może są tu gdzieś jakieś wilki? Choć nie spotkałem póki co. I tak się jest mi gorąco. Przez pochodnie, tak? Jest mi gorąco. Bo tak się zastanawiam, czy faktycznie. Konie są, więc wilki może też są. Powiem tak, nigdy się nie zagłębiałem w tematykę Arka, jeżeli chodzi o oglądanie, jak ktoś gra, czy coś tam, szukanie informacji. Może dlatego jest jak jest, czyli niewiele wiem. Ale ma to swój urok, bo ja bym za dużo wiedział. Może byłoby za prosto. Nie byłoby niespodzianek. A tak? Jest lepsza atmosfera, jak się wszystkiego nie wie. Nie wiadomo, czego się spodziewać, jak się wyjdzie za krzaków. A jeszcze nocą, jak coś wyskoczy albo coś, to można nieźle się przestraszyć czasem. No i co tu dużo mówić, z tego co patrzyłem, cały czas kręcę się w tym samym miejscu i jak tutaj przejść dalej, żeby tą mapę przejść, tak, jest tam takie... Jest achievement, że 80% mapy przejdziemy. No to myślę sobie, w niektórych grach 80% to niewiele, ale tutaj przejść 80% mapy to jest niezły wyczyn, bo wszędzie wszystko chce nas zjeść. No to tak, co chwilę się trzeba bić. Tutaj no nie widzę tego. Znaczy, gdybym jeszcze miał pewność, że wszędzie są przeciwnicy, z którymi sobie dam radę, ale jak widzę czasem, co tam jest, no to raczej mi się wydaje, że niekoniecznie. A nawet bym rzekł, że na pewno są dinozaury, z którymi sobie na pewno nie dam rady, bo o tym wiem, aczkolwiek bardzo byłem zaskoczony, jak tego kronozaura, czy co tam się to nazywa, co to, jak to było, że wygrałem z nim. I to tak dosyć w miarę szybko. Moi sobie z nim się uporali. Jestem nad wyraz wdzięczny moim małym kamratom. Jest ich teraz 9, więc jest jeszcze lepiej. No ale same węże już na przykład były trudniejszym przeciwnikiem. Z powodu, że no, paraliżowały moich maluchów. I tych dużych zresztą też. Gdyby mnie taki dziabnął, też by mnie sparaliżował i pewnie bym padł. Więc no, Nie jest lekko. Najgorzej to tak sobie nie wyobrażam walczyć z latającymi ptakami, bo ten latający, to widzieliście, niewiele mu robiłem. I on sobie mógł tak mnie atakować bez końca w zasadzie. Tak po troszeczku chociażby dziobać, dziob, dziob. W końcu by mnie zabił, a ja bym mu nic za wiele nie robił, bo tym łukiem to ciężko. No chyba w sumie gdybym sobie zrobił pistolet, no to może nie byłoby tak strasznie. Myślę, że może nawet na pewno by nie było, no ale żeby zrobić pistolet, to trzeba też się namęczyć, bo trzeba dużo chodzić, dużo nazbierać, dużo, dużo metalu przerobić na sztabki. Tak, tam 60 było, tak? Dobrze pamiętam, żeby zrobić spluwę, 60 sztabek z metalu? Czy to do czegoś innego było potrzebne? Ale tak, chyba do pistoletu było 60 sztabek. Nie chcę widzieć potem, co do tych reszty trzeba mieć, tych maszynowych, czy tam, co tam jest dalej, czy jakieś śrutówki z większym polem rażenia. To tam ile tego metalu będzie potrzeba. I nie tylko. Okej, jak tam nam idzie zbieranie? Narkobelki 64. Opornie z tym idzie, opornie. Ale dobra, zbieramy, jest młoda godzina. Noc przed nami cała. Roślinek coś się malutko zrobiło. Wszystko wyzbierałem, gdzie mój dom tam jest. No nawet dosyć daleko poszedłem. Gdzie jest mój dom? Tam, aha. Jest tak ciemno, że tu nic nie widzę. Woda w bukłakach już mi się kończy prawie. A nic nie piłem, to jest najśmieszniejsze. Trzeba będzie znaleźć sobie jakieś inne pojemniki, które bardziej są odporne na przeciekanie. Czyli te buteleczki, które się chce nauczyć, ale no skąd brać składniki na robienie szkła? Chociaż normalnie rzecz biorąc, szkło to z piasku można robić, to krzemionka powinna być, tak? Do szkła. A tutaj chcą jakieś dziwne składniki. Nawet można by zrobić jakąś butelkę przecież glinianą, tak jak było kiedyś ceramiczne.
Ładnie wypalona gliniana buteleczka też byłaby dobra, lepsza niż taki skórzany bukłak, aczkolwiek też się zastanawiam, dlaczego bukłak skórzany przecieka. No to jest pierwsze, co słyszę, żeby bukłaki przeciekały, no ale cóż. Jestem jeszcze na prymitywnym poziomie tworzenia przedmiotów, więc może moje bukłaki są na tyle prymitywne, że gdzieś faktycznie to nie przez skórę, tylko przez szycia ucieka ta woda i dlatego po prostu jestem mało zdolnym krawcem, żeby uszyć sobie taki bukłak. Zawsze chciałem tam pójść, do tego czegoś dużego. I nie tylko tego. I jakoś do tej pory tam się nie dostałem. Może już niebawem się uda. Może nie w tamtą stronę, a w drugą. Znajdę coś podobnego. Zobaczę, co to jest. Wszystkie rośliny tutaj wyplewiłem. Czy mi się tylko wydaje? Chociaż one chyba szybko rosną, bo tutaj tego nie było, już znowu są. Takie respienie tych roślin jest ciekawe. Rozumiem, że jest to potrzebne. Choć zastanawiam się, czy nie lepiej by było, gdyby troszeczkę to wolniej szło. Mapa jest spora. Chociaż z drugiej strony, gdy na takiej mapie gra dużo, dużo osób, duża ilość graczy, no to szybko się to może skończyć, więc z drugiej strony rozumiem potrzebę respienia, aczkolwiek mogło to można by zrobione tak, że w zależności od ilości graczy w danym momencie powinno się respić według jakiejś tam procentowej ilości. Im więcej graczy, tym więcej się powinno coś respić.
Taka moja dygresja po prostu na temat mechaniki. Widzę tam troszeczkę prześwitu, więc chyba za niedługo będzie świtać. Będzie słoneczko wychodziło i będziemy mieli kolejny poranek. Tak. Już się robi jasno, więc ja się zbieram do mojej chatki. Przygotować więcej strzał usypiających na szybciko. Tu. Tak, narkoberki. Pstryk. O, setka, ładnie. To zabieramy. To zabieramy, mięso zepsute mamy. O, właśnie usłyszeliśmy muzyczkę, która nam mówi, że nastał świt. Troszeczkę szybko, myślałem, że to będzie wolniej. Dobra, leki. Ol, ile się da. Tyle robimy narkotyków. W tym czasie jak się robią, to do szafy powrzucam te wszystkie rośliny, które mi są niepotrzebne. A to powywalamy. Albo wrzucę to do dinozaurów. O tak, to będzie najprościej. Tak, to taką podmiankę robimy. Żeby trochę tego było mniej. Teraz to. Czyli to mogę stąd zabrać. To się wyrzuci. To wszystko będzie można. Znaczy wyrzucić, tak jak mówiłem, damy to do dinozaurów. Niech mają co jeść. Oni lubią takie rzeczy. Chityna, mięso. Dobra, to możemy zostawić. Znaczy, oni lubią takie rzeczy. Nie wszystkie dinozaury to lubią. Oj, przeciążony jestem czym?
Coś mnie przeciążyło. I to tak dosyć nawet, bym powiedział, sporo. Więc pozbędę się kamieni może. Już powinno być chyba lepiej, ale dalej jestem przeciążony. Więc może... Aj, włókna też mamy dużo. Drzewa się pozbędę. Może tak. O, to też mi jest niepotrzebne, choć to prawie nic nie waży. To dorzucę tutaj. O i... Nitrokalit. Nitrokalit. A dam też tutaj. Dalej nie mogę się ruszyć. Ciekawe. A już niewiele. Już niewiele mam na sobie za dużo. Dobra, to chitynę dam tutaj w takim razie. To też stąd zabiorę, chociaż... No dobra. Będzie mi pewnie potrzebne, ale na razie to damy tu. Ważne, żebym mógł się przemieszczać i te wszystkie rzeczy wrzucę moim dinozaurom. Każdemu trochę. O, i następny poziom mają. Dobrze, temu też dorzucę to. Kamyki w zasadzie mogę wziąć i to też zabiorę. Dorzucimy się do prędkości ruchu może. Okej. Tego raczej nie jedzą, więc nasiona wszystkie wyrzucę. Nasiona powyrzucam. Czemu jestem taki przeciążony? Jestem naprawdę ciekawy, co to tak... Wszystkie jagody chyba takie ciężkie nie są przecież. A normalnie przecież nosiłem tego dużo i jakoś nie było z tym problemu. Zresztą wagę mam na 0. Ale to nie moja waga. <laughs> Dobra. Dobrze.
Już widzę, że jest lepiej. A i nie tak. Jest lepiej. Ale może być jeszcze lepiej. O, ten ma dużo tego. A niech ma. Dam mu wszystko. Kamienie stąd zabiorę, bo są niepotrzebne. Te nasiona raczej nie będą potrzebne. A jak będę potrzebował nasiona, to sobie nazbieram. A on ma... A, narkoberki są. To to zabieram. Okej. To biegniemy po... Może się zrobiło wszystko już. Jest 21. Dobra, narkoberki. Pstryk. Leki. Ol. Dobrze, mamy 22. To mięcho możemy tu wrzucić. I robimy strzały. Ol. 31 strzałów. No i już super. Nawet na Triceratopsa bym mógł sobie pójść spokojnie. I nawet na inne większe że dinozaury, bo... Znaczy jednego większego dinozaura, bo z taką ilością strzał z narkotykiem spokojnie bym uspał, o ile bym przetrwał jego ataki. Bo to o to w tym chodzi. To, że strzały mam, to jest jedno. Jeszcze trzeba z nim wygrać, czyli zaatakować, przetrzymać to, co nas będzie atakował. Chyba że byłby na tyle powolny, że bylibyśmy w stanie mu cały czas uciekać i strzelać do niego z łuku. No to wtedy nie ma problemu. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, bo czas nagli. I to bardzo nagli. Okej. W ten sposób zakończymy ten odcinek i zapraszam do następnego, gdzie już będziemy wybierali się szybciutko i budowali gdzieś nasz nowy dom.